Remigiusz Senska, zajmuję się konsultacjami Feng Shui. Mieszkam w Gdańsku Oliwie. W latach 90-96 podróżowałem bardzo często do Chin, spędzałem większość mojego czasu. Obecnie czas zawodowy, profesjonalny związany jest z aranżacjami Feng Shui. Zajmuję się głównie aranżacjami dotyczącymi kreacji domostw, nowych domów, konsultacjami już istniejących oraz kreacjami związanymi z działaniem firm. Doradztwo jest ściśle poufne, obejmuje zarówno prace wykonywane na terenie Polski, Europy, Azji i Chinach kontynentalnych, natomiast część szkoleniowa wykonywana jest głównie w Stanach, pracuję dla Polish American Chambers of Commerce. 3 lutego tego roku rozpoczął się rok zająca. Z okazji tego roku chciałbym wszystkim złożyć najlepsze życzenia harmonii, radości w życiu swoim. Jest to rok metalicznego albo złotego zająca. Drugi z lat parzystych, czyli lat, które są spokojne i symbolizują bardziej zajęcia dyplomatyczne niż katastrofalne lub też takie gwałtowne, które miały miejsce w roku poprzednim, w roku metalicznego tygrysa. W związku z tym, że lata zająca są takie spokojne, możemy spodziewać się spokoju zarówno w domu, jak i w pracy, wręcz pewnego rodzaju wycofania. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że jak każdego roku, na to, by w odpowiednich strefach domu zapanował ład. Ten ład powinien być obecny wszędzie, natomiast w pewnych specyficznych miejscach związanych z kierunkami świata nie powinno wykonywać się żadnych czynności remontowych związanych ze zmianą obrysu domu, wymianą drzwi, wymianą okien lub też konstrukcji dachowych. Tymi rejonami, które są szczególnie narażone w tym roku, jest to rejon wschodni oraz rejon zachodni. Dodatkowo należy zwrócić uwagę, by nie energetyzować kierunku południowego, tak ciekawego z punktu widzenia energetyki związanej ze sławą albo z dobrą naszą opinią. Inaczej mówiąc tak, po to, żeby w sposób harmonijny spędzić i przeżyć rok zająca ze wszystkimi pozytywnymi skutkami, które jemu powinny towarzyszyć, należy oprócz porządków ogólnych, które są szczególnie istotne do wykonania w okresie od pełni do nowiu księżyca, zapewnić spokój w częściach wschodnich domu oraz w częściach zachodnich oraz nie energetyzować części południowej.